Siema, tutaj Ziemniak, a w tym filmie przetestuję rolki USD Aeon 60 19. Także tutaj macie timeline. No i bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania. Ale przed testem zaczniemy od unboxingu. Niedawno przyszła do mnie paczka od Hedonskate'a. Czas ją rozpakować. Dobra, no to otwieramy. W środku pudełka znajdowała się czapka i inne ubrania ze sklepu Hedonskate. Dostałem także plakat, nowe kółka undercover, które od razu wymieniłem w rolkach i omawiane w filmie rolki. Całość prezentuje się mniej więcej w ten sposób. My jednak skupimy się na wyglądzie rolek, a trzeba przyznać, że moim skromnym zdaniem prezentują się one naprawdę dobrze. Całość jest wykonana bardzo starannie i widać, że w ich projekt włożono naprawdę dużo pracy. I na wstępie chciałbym jeszcze podziękować firmie Hedonskate za pomoc w realizacji tego odcinka. Gdyby nie oni, to ten odcinek w ogóle by nie powstał i nie mógłbym testować tych rolek. I jeździłbym pewnie nadal w moich starych, już nieco zniszczonych rokiem użytkowania Razorsach. Hedonskate to wielki rolkowy sklep mający swoją siedzibę w Katowicach. Jednakże mają też oni swoją stronę internetową hedonskate.com, na której możecie zamawiać rolki przez internet. Oprócz sprzedaży rolek prowadzą także działalność na takich platformach jak YouTube, Facebook czy Instagram. Mają oni swój team, któremu nagrywają najróżniejsze edity, quick clips i inne tego typu materiały. Także jeżeli jesteście ciekawi, to zachęcam Was wejść na ich kanał Hedonskate i popatrzeć, jakie oni tam tworzą filmy. W sklepie Hedonskate pracują specjaliści. Jeżeli do nich przyjedziecie, to na pewno pomogą Wam z wyborem rolek i znajdą dla Was takie, które najbardziej będą do Was pasować. Sklep Hedonskate to istny rolkowy raj. Można w nim kupić od rolek przez różne części do rolek, takie jak szyny czy kółka, po akcesoria czy nawet ubrania.
Także jeżeli mieszkacie blisko Katowic, to serdecznie polecam. A jeżeli daleko, to zawsze pozostaje Wam możliwość kupienia rzeczy przez internet. Także link do ich sklepu macie w opisie. A jeszcze raz Wam dziękuję Hedonskate za pomoc w realizacji tego materiału. Jak i dzięki Wam za nowe ubrania. No dobra, ale teraz wróćmy już do testu samych rolek. Dobra, więc najpierw wyjdę z rolkami na chodnik i podzielę się z Wami moimi pierwszymi wrażeniami. Na rolkach tych jeździło mi się bardzo przyjemnie. Dzięki ustawieniu flat, czyli czterech kółek takiej samej wielkości oraz bardzo niskiej wagi rolek, porównywalnej do wagi moich slalomówek i o wiele mniejszej niż waga moich poprzednich agresywek, czyli Razorsów, czułem się na tych rolkach o wiele szybszy i zwinniejszy. Oczywiście robotę robiły też kółka Undercovera, które są skonstruowane w taki sposób, że rolki są po prostu o wiele skrętniejsze. Oczywiście nie był to ten sam komfort jazdy, jaki odczuwam w moich Zoomach 80, jednak jak na rolki agresywne stawiałem poprzeczkę o wiele niżej i naprawdę pozytywnie się zaskoczyłem. A jeżeli chodzi o manuale, to oczywiście agresywki jak to agresywki trzymają poziom. W ostatnim teście na rampach skończyłem, więc teraz od nich zacznę. Lekkość rolek nie tylko wpłynęła na komfort jazdy, także i wysokie skoki stały się dużo przyjemniejsze i dużo wyższe. No bo lekkość rolek wpłynęła też na poziom wybicia, jaki jestem w stanie uzyskać. Może nie jakoś znacząco, ale wybicie kilka centymetrów wyżej to zawsze fajna sprawa. Ogólnie rzecz biorąc, skacząc w tych rolkach czułem się, jakbym skakał w slalomówkach, jednocześnie z poczuciem równowagi z agresywek, co było naprawdę wspaniałym doświadczeniem. W dodatku cztery kółka dotykające ziemi dodały mi prędkości i ułatwiły pompowanie. Dzięki tym dwóm rzeczom jestem w stanie skakać dalej i wyżej bez zbędnego przemęczania się, co jest naprawdę bardzo przydatne.
Jeżeli chodzi o samą jazdę po rampach, to także w tych rolkach jeździło mi się niczego sobie. Dzięki kółkom undercover odczuwałem bardzo dużą stabilność podczas jazdy, ponieważ są one stworzone tak, by nie tylko dać nam szybkość i skrętność, ale także i stabilność podczas właśnie poruszania się po takich przeszkodach jak rampy, jednak nie tylko. Rolki te, tak jak już powiedziałem, dzięki ustawieniu flat dawały mi szybkość i nie potrzebowałem aż takiego dużego rozpędu, by rozpędzać się z rampy na rampę. Odczuwałem też mniejsze zmęczenie po jeździe, bo nie musiałem aż tak bardzo pompować. Jednym słowem, jeżeli chodzi o parkowców, to rolki USD Aeon 60 19 są dla Was bardzo dobrym rozwiązaniem. Tak naprawdę największym minusem tych rolek jest to, że nie ma w nich żadnych klamr. Są one zapinane na rzepy, które dużo częściej się odpinają, przez co trzeba je cały czas zapinać, ale da się z tym żyć. Teraz chyba dochodzimy do mojego największego zaskoczenia w tych rolkach, oczywiście pozytywnego. A mianowicie, kiedy odpakowałem te rolki i pierwszy raz je na siebie włożyłem, to szczerze mówiąc myślałem, że przez ich lekkość nie będzie się dało w nich grindować. Znaczy się, będzie się dało, ale będzie to strasznie utrudnione i rolki będą typowo przeznaczone pod park. No i jak widać myliłem się. Nie wiem, jakim cudem USD to zrobiło, ale udało im się stworzyć rolki jednocześnie lekkie, posiadające bardzo duże plejty soulowe, zarówno te zewnętrzne, jak i wewnętrzne. Niestety oczywiście, jak chyba w każdych rolkach z ustawieniem flat, środek rolki, czyli miejsce, w którym robi się wszystkie grindy groove'owe, czyli takie, w których jedziemy bokiem, jest bardzo małe, ale potrafię to zrozumieć, ponieważ gdyby nie to, nie mógłbym jeździć w ustawieniu flat, czyli najlepszym, co mnie w tych rolkach spotkało. Także coś za coś, no trzeba z tym żyć. Tak więc dzięki tym dużym plate'om wszystkie grindy robiło mi się o wiele łatwiej. Zarówno normalne, inside'owe, topside'y, overside'y, alley-oopy, true spiny, zero spiny czy half caby, czy jeszcze tam wiele innych możliwości. Robiło mi się je po prostu łatwiej, gdyż dzięki dużym plate'om łatwiejsze zrobiło się też trafianie rolką w kątownik, czy tam rurkę.
Podobnie było też z grindami na copingu. Na streetie także jeździło mi się bardzo fajnie i przyjemnie. Dzięki ustawieniu flat dużo mniejszy problem sprawiało mi rozpędzanie się na różne przeszkody. Nie mówiąc już o problemie przemieszczania się z jednej miejscówki na drugą, co chyba najbardziej denerwuje wszystkich streetowców. No to dzięki tym czterem kółkom i lżejszych rolkach nie miałem już z tym aż takiego problemu. Zresztą omawiałem to już we wcześniejszych punktach, więc myślę, że tutaj zaskoczenia nie ma. Jednak to, co najbardziej mi się spodobało w tych rolkach, to to, że bardzo dobrze amortyzowały one upadki z większych wysokości, takie jak murki, schody czy gapy. Ogółem rzecz biorąc, rolki na streetie także trzymały poziom.
O jeździe na streetie w tych rolkach mógłbym jeszcze mówić bardzo dużo, jednak myślę, że najlepiej ujął to mój kolega.
Podsumowując, rolki USD 60 19 bardzo dobrze spisują się zarówno na streetie, jak i na parku. Przez to, że mają wielkie plate'y, łatwo się na nich grinduje, zarówno na normalach, jak i negatywach, jak tam inside'ach, jak zwał, tak zwał. Także ogólnie co? Fajnie się też na nich skacze, graby się łapie bardzo przyjemnie, znowu dzięki wielkości plate'ów. Rolki dobrze amortyzują, jeździ się też na nich szybko, są jednocześnie lekkie przy dużych plate'ach, co jest naprawdę bardzo dobrym plusem tych rolek. Także ja je osobiście bardzo polecam wszystkim rolkarzom, tylko są przez ich cenę może bardziej zaawansowanym. No może nie jakoś super, w sensie jestem super też, ale ja jakoś super zaawansowany nie jestem, jednak już coś tam umiem, więc no tam ponad 3 grindy chyba potrafię, więc no ogólnie rolki dobre dla wszystkich, ale nie radzę kupować ich dla początkujących, tylko już trzeba tam te 3 grindy potrafić. Dobra, dzięki wam za oglądanie całego materiału. Jeżeli materiał wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, wbijajcie na Instagrama kamerzysty Domina BMX. No i co? Subskrybujcie, na 10 tysięcy subów robię 3 salta w przód na flacie. No i co? Widzimy się w następnym materiale. Siema! A, i jeszcze wbijajcie na Instagrama Ziemniak Podłoga Roller. No.